Mała szkoła, ale z potężnym potencjałem. Tak w jednym zdaniu można określić liceum ogólnokształcące w Klimontowie, które po dwóch latach przerwy ponownie od września zaczęło swoją oświatową działalność. Otwarcie na nowo to nie jedyna zmiana, jaka zaszła w tej szkole, ponieważ obecnie placówka prowadzona jest przez gminę Klimontów. Wójt Marek Goździewski uważa, że przekazanie przez powiat sandomierski szkoły na barki gminy było bardzo dobrym posunięciem.
O przejęcie liceum staraliśmy się już od grudnia poprzedniego roku. Pierwsze, pierwsze kroki, jakie podjęliśmy, to było, wystosowaliśmy pismo do starosty sandomierskiego o to, żeby przekazał nam kompetencje w zakresie prowadzenia Liceum Ogólnokształcącego w Klimontowie. Od tego się zaczęło. Były rozmowy i tak też się stało. Bodajże w marcu była decyzja starosty w sprawie przekazania nam, przekazania nam tych obowiązków prowadzenia Liceum Ogólnokształcącego. Przeprowadziliśmy oczywiście nabór jeszcze wspólnie, razem ze starostwem. W pierwszych chwilach mieliśmy tych dzieci niedużo, bo bodajże było po siedem, po osiem osób, ale podjąłem, ale postanowiłem, że to, to liceum będzie jednak w Klimontowie i, i podjąłem decyzję o, o tym, że, że utworzymy tą placówkę w gminie. I okazało się to dobrym posunięciem, bo już pod koniec wakacji mieliśmy w każdej z klas prawie po trzynaście osób i w tej chwili obecnie mamy już po trzynaście osób w dwóch klasach.
Na przejęcie liceum przez samorząd gminy Klimontów bez wątpienia wpłynął fakt, że przez ostatnie lata ze względu na zbyt małą liczbę zainteresowanych uczniów do szkoły nie było naboru. Jednak w tym roku udało się utworzyć dwie klasy trzynastoosobowe, co dyrektor liceum uważa za ogromny sukces.
Od pierwszego września przejęliśmy liceum imienia Świętej Urszuli Leduchowskiej od Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych w Klimontowie. No dzięki temu to liceum zaistniało na nowo. Oczywiście wszyscy się z tego cieszymy. Myślę, że to jest wielki plus dla naszego środowiska, bo nasza gmina, miejscowość Klimontów, no jeżeli, jeżeli chce funkcjonować, mamy być, mamy mieć prawa miejskie od stycznia, więc wydaje mi się, że trudno żyć w takim środowisku bez szkoły średniej, a więc liceum, mam nadzieję, będzie chlubą nie tylko dla nas pracujących w tej szkole, ale dla mieszkańców całej gminy.
Jak podkreśla Barbara Bilska, to, że są mało liczne klasy, jest ogromnym pozytywem, który stwarza nowe możliwości edukacyjne zarówno dla uczniów, jak i nauczycieli.
No myślę, że to są takie rzadkie na dzisiejszą chwilę atuty, bo jesteśmy szkółką malutką, a więc uczniowie znajdują tutaj spokój, ciszę, no domową atmosferę. Myślę, że są ciepłe relacje z nauczycielami i stajemy rzeczywiście, myślę, na wysokości zadania, żeby zapewnić prawidłowy rozwój osobowości. Staramy się rozwijać zainteresowania, organizujemy liczne wyjazdy, dbamy nie tylko o ducha, dbamy też o ciało.
Uczniowie natomiast dostrzegają nieco inne atuty wybranej przez siebie szkoły. Jak podkreślają, plusów jest wiele, ale najważniejszym jest fakt, że mogą uczyć się na wysokim poziomie, niekoniecznie wyjeżdżając do szkół w innych, oddalonych od swoich domów miastach.
Mamy bardzo dobrą kadrę, mamy wielu dobrych, wykwalifikowanych nauczycieli. Wójt tak samo bardzo nam pomaga w tym. Dostajemy darmowe obiady, baseny, wycieczki, więc zachęcamy wszystkich jak najbardziej.
No na pewno mała ilość uczniów to najbardziej jest na plus. Ilość, możemy się bardzo dużo nauczyć. Możemy przyswoić więcej wiedzy swojej.
Wybrałem tą szkołę ze względu na to, że po prostu tutaj już przechodziłem tutaj do szkoły już trzy lata, też dla własnej wygody, bo po prostu mam bliżej do domu. Nie muszę wstawać rano, jeździć gdzieś do Sandomierza czy do Tarnobrzega.
W tym roku szkolnym największym powodzeniem wśród uczniów w Klimontowskim Liceum cieszy się profil humanistyczny.